No to jest kolejna propozycja Pałacu Młodzieży do najmłodszych mieszkańców Nowego Sącza, żeby w sposób artystyczny mogli wyrazić swoje emocje, a także swój rzeczywiście ogromny talent. Tutaj akurat w tym przeglądzie w dziedzinie plastyki i w dziedzinie recytacji. Co roku mamy troszeczkę inny temat tego konkursu. Myślę, że o tym najlepiej powie twórczyni i pomysłodawczyni pani Ania Łukasik, która za momencik tu zabierze głos. Natomiast my cieszymy się, że rzeczywiście w tym roku w leśnej krainie przybyło tu do nas mnóstwo dzieci we wspaniałych przebraniach, z cudownymi tekstami i taki jest sens tego konkursu.
Wiosna biega po łące, deszczem trawy podlewa, popędza kwiaty wyrosły, otwiera liście na drzewach. To słońce błyśnie, to deszczem pryśnie, to śniegiem sypnie, to wiatrem świśnie. Nie śpijcie, kiedy wiosna, nie śpijcie, kiedy wiosna.
Celem konkursu jest popularyzacja czytelnictwa tego dla najmłodszych, poprzez sięganie do książki tych większych i tych młodszych dzieci, a nawet ich dorosłych, i później wykorzystanie tego słowa, które przeczytają, przetwarzać ich na wyobraźnię, tą literacką, poprzez ruch, przebranie się, wymalowanie twarzy, rąk i innych rekwizytów aktorskich, jak i również plastycznie, artystycznie, poprzez przeniesienie tego, co przeczytały, co zapamiętały na papier.
Wiosna biega po lesie, budzi śpiące zwierzęta, śpiewy ptaków przyniesie. Wiosna o wszystkim pamięta. To słońce błyśnie, to deszczem pryśnie, to śniegiem sypnie, to wiatrem świśnie. Nie śpijcie, kiedy wiosna, nie śpijcie, kiedy wiosna.